Hej! W opisie znajduje się link do strony G dwa A, na której można kupować przeróżne klucze do gier, więc polecam się zainteresować. Pulchny Niedźwiedź. Halo!
Gdzie mam przelać swą krew?
Cześć! Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym materiale z gry Warcraft trzy Reforged.
Czego sobie życzysz? Tak się stanie.
Jak zapewne widzicie, jestem nieumarłymi.
Jak każesz.
Wybrałem ich nie bez przyczyny, aczkolwiek tym razem nie uraczę Was żadną nietypową taktyką, chociaż zdaję sobie sprawę, że zapewne liczylibyście na mass banshee i przejmowanie wszystkich kampów na mapie, albo przejmowanie wrogiego robotnika, by zbudować sobie bazę dwóch raz naraz.
Zgodnie z twoją wolą. Mój los został przypieczętowany.
Kiedyś coś takiego zrobię, ale teraz z racji, że wyszedł nowy patch do Reforge'a, to wydaje mi się, że bardziej sensownym pomysłem byłoby po prostu przetestować, czy patch ten ma ręce i nogi.
Potępieni stają na twoim rozkazie.
Oczywiście w jednej rozgrywce nie sposób będzie to stwierdzić, ale w tym materiale pokrótce postaram Wam wytłumaczyć, jakież to zmiany Reforge'a spotkały, jacy bohaterowie dostali buffa, a jacy nerfa.
Oddam życie za Ner'zhula. Potrzeba więcej złota. Przywoływanie ukończone stają na twoim rozkazie. Jak każesz.
No i też podzielę się moją opinią na temat tej właśnie łatki, tej aktualizacji.
Mój los został przypieczętowany.
Aktualizacji, która jeszcze chwilę musi poczekać, ponieważ najważniejszym w tym momencie jest przekształcenie tego ziguratu w nerubiańską wieżę, gdyż mój przeciwnik o niku The Frozen gra orkami.
Przywoływanie ukończone. Przywoływanie ukończone. Gdzie mam przelać swą krew?
Orkami, którzy akurat chyba najmniej zostali zmienieni podczas tego patcha, gdyż z tego co pamiętam, przede wszystkim został zbufowany troll Znachor.
Tak się stanie.
Jest to ta jednostka, której raczej nikt nigdy nie robi, bo no nie oszukujmy się, te ich totemy, które stawiają, chociażby totemy lecznicze czy pułapki statyczne, bardzo potężne pułapki statyczne, nie są zbyt trudne do skontrowania.
Zgodnie z twoją wolą. Ulepszenie.
Wystarczy uderzyć na przykład w taki totem leczniczy i zaraz problem regenerującej się armii orków jest już załatwiony. I chociaż na niższych poziomach rzeczywiście gracze stosują czasem taktykę na trolli znachorów, to jednak na wyższych już bardziej stosuje się chociażby szamanów i Bloodlusta i nikt nie spoglądał chociażby w kierunku tych trolli.
Przywoływanie ukończone.
Teraz zbufowana została ich umiejętność polegająca na stunowaniu przeciwników.
Przywoływanie ukończone.
Teraz ten stun będzie załączał się szybciej, co według twórców ma zachęcić graczy właśnie do tego, by także i częściej inwestować w tę jednostkę.
Twe życzenie jest dla mnie rozkazem. Twe życzenie jest dla mnie rozkazem.
A ja teraz, skoro mowa o inwestycjach, zainwestuję sobie w cmentarz.
Zgodnie z twoją wolą.
Zauważcie, tutaj mam dość mało H P na moim władcy krypty, ale to nie jest jakoś duży problem, bo teraz przywołałem sobie aż dwa żuczki i to jest kolejna zmiana. Władca krypty dostał moim zdaniem dość sporego buffa. Żuczki są teraz troszkę droższe, jeżeli chodzi o manę, ale zamiast przywołać jednego żuczka, to przywołujemy od razu dwa, co oznacza, że i tak w ogólnym rozrachunku wychodzimy na plus, bo kiedyś musielibyśmy dwa razy zużyć po trzydzieści punktów many, a teraz wystarczy, że zużyjemy raz czterdzieści pięć punktów i mamy dostęp do wielu jednostek, które mogą tankować nam obrażenia. Rytualny sztylet też dostał buffa i teraz zamiast odnawiać sto dwadzieścia pięć punktów zdrowia, odnawia ich aż sto siedemdziesiąt pięć punktów. Mapa, na której gramy, też jest nową. Ona wcześniej nie istniała w spisie map dostępnych w trybie rankingowym, więc po raz pierwszy na moim materiale tę mapę możecie podziwiać. Nazywa się ona jakaś tajemnicza oaza czy ukryta oaza. Nie pamiętam w sumie dokładnie nazwy tej mapy. Kolejną zmianą, która tyczy się chociażby właśnie Władcy Krypty, jest jego podrzucenie. Kiedyś podrzucenie działało tak, że gdy podrzuciliśmy jakiegoś przeciwnika, to ten stawał się nieśmiertelny.
Przywoływanie ukończone.
Czyli na przykład gdybyśmy rzucili wstęgą śmierci, dajmy na to w paladyna, który jest podrzucony, żeby go dobić, to nie moglibyśmy tego zrobić. Ta wstęga śmierci by się zmarnowała. Teraz tego problemu nie ma. Teraz na szczęście zostało to poprawione. I nie jest to też coś, co popsuł Reforged. Podrzucenie tak działało już w klasycznym Warcrafcie trzy i teraz po prostu Blizzard zmienił zasadę jego działania i w edytorze nawet dodał jedną specjalną zmienną właśnie tyczącą się jednostek podrzuconych, które wcześniej chyba nie były odpowiednio po prostu mm, określone, jeżeli wiecie, co mam na myśli.
Oddam życie za Ner'zhula. Gdzie mam przelać swą krew? Jak każesz.
Też z tego co wiem, Rycerz Śmierci u nieumarłych dostał malutkiego buffa, który zmniejsza mu koszt ożywienia martwych, bo sama moc ultimatywna, jak ja to nazywam, czyli Ultimate Rycerza Śmierci, nie były zbyt użyteczne w late game'ie, bo ożywienie martwych, no okej, może wydawać się fajne, śmieszne, ale kosztowało ogromne ilości many i kiedy mieliśmy do wyboru leczyć nasze jednostki albo wskrzesić kilka jednostek tylko na chwilę i to jeszcze jednostek, które niekoniecznie muszą być jakoś bardzo potężne, no to wybór był raczej prosty i wszyscy wybierali tę wstęgę śmierci.
Mój los został przypieczętowany.
Teraz dzięki temu, że koszt ożywienia martwych jest mniejszy, być może ludzie bardziej docenią właśnie tę umiejętność. Tak samo jak ja doceniam fakt, że ilość moich żuczków jest naprawdę ogromna.
Przywoływanie ukończone.
Zobaczcie, ja już mam taką armię tych żuczków ścierwojadów, więc buff na Władcę Krypty jest widoczny już gołym okiem.
Ulepszenie gotowe. Pragnę jedynie służyć.
Jak mówiłem, mój przeciwnik gra nieumar-, Boże, jakim nieumarłym, nocnym elfem chciałem powiedzieć. One także dostały buffa.
Tak się stanie.
Między innymi miśki są teraz trochę potężniejsze, mają zwiększone obrażenia o jeden. Ktoś może powiedzieć, no jeden to nie jest tak dużo. Oj, w Warcrafcie, ogólnie w R T S-ie jest to dość sporo. Tak samo koszt stworzenia druidów, którzy latają, czyli tych druidów pazurów, gdyż oni chyba tak są w wersji polskiej nazwani, także jest zmniejszony.
Zbufowano także opiekuna Gaju, który jest potężny nawet w tej wersji, w której obecnie go możemy spotkać, znaczy mogliśmy go spotkać, ale teraz będzie jeszcze potężniejszy ze swoim oplataniem. W sensie zasięg jego oplatających korzeni jest o wiele większy niż wcześniej, ale tylko i wyłącznie na poziomie trzecim.
Czego sobie życzysz?
To oznacza, że jeżeli wymaksujemy oplatające korzenie na właśnie poziom trzeci, to w teorii żaden wrogi bohater nie powinien być w stanie nam uciec bez chociażby wcześniejszego użycia niewidzialności czy teleportacji po prostu.
Czego sobie życzysz? Nie mogę tu przywoływać budynków. Pragnę jedynie służyć. Przywoływanie ukończone.
A ja widzę, że mamy problem, bo nie postawiłem rzeźni, więc szybko dostawiamy rzeźnię.
Mój los został przypieczętowany.
Dostawiamy także drugą kryptę, bo miałem ją postawić, taką sobie wymarzyłem.
Zgodnie z twoją wolą.
I z racji, że mój przeciwnik jest gdzieś nieobecny, to zrobimy tak. Rycerza Śmierci, o którym wspomniałem wcześniej. I o właśnie, o właśnie, jest i nasz przeciwnik. Tutaj postanowił mnie odwiedzić. Jeżeli my mu zabijemy tę łowczynię, to będziemy mieli fajną przewagę. Jest i opiekun Gaju Centrius, więc bardzo mi się to podoba, że zrobił bohatera, który został zbufowany. Więcej żuczków. One, jak zauważyliście pewnie, nie są jakoś bardzo potężne, ale jednak posiadają całkiem sporo H P i mogą to H P tankować. Też mój przeciwnik nie jest jakoś wybitnie uzdolniony. Ja, tak samo jak ja, bo straciłem właśnie mojego bohatera, bo się zagadałem zamiast nim przymikrować i to może być powodem mojej porażki, ale spokojnie, ja jeszcze tutaj posiadam chociażby gule, które bez problemu powinny mnie przynajmniej w teorii wybronić przed tymi jego atakami.
Przywoływanie ukończone. Nasz bohater został zniszczony.
Sfokusujmy się na łuczniczkach.
Przywoływanie ukończone.
Ty uciekaj, ty uciekaj. No nasz przeciwnik definitywnie nie jest najpotężniejszy. Ponadto ja tutaj mam jeszcze mojego rycerza śmierci, którym mogę leczyć chociażby tego biesa. To jest strasznie irytujące, kiedy taki bies jest leczony przy użyciu wstęgi śmierci. Oplatające korzenie na mnie poszły, ale to też nie jest jakoś duży problem. Leczymy, leczymy. I jeszcze dodatkowo tutaj, jak widzicie, moja wieżyczka bombarduje, oj, bombarduje wrogie jednostki. Gdybym nie dał sobie zabić tego mojego Crypt Lorda, to w zasadzie to byłoby już G G, bo koleś nie miałby szans. Tak samo jakbym chociaż odrobinę mikrował, to też koleś nie miałby szans, ale znaczy, że jestem słaby <laughs> i dawno nie grałem w trybie rankingowym tak naprawdę, a poważnie, to nie ma co tutaj liczyć na to, że pokażę jakiś skill. Z tego co wiem, to także i mikstura many teraz regeneruje mniej many. To znaczy, że już nie tak łatwo będzie zrealizować rush z biesami podziemi i Kel'Thuzadem, bo Kel'Thuzad bardzo jest manożerny, a więc Kel'Thuzad ma na myśli Lisza. No i przez to właśnie Jak mikstura many teraz regeneruje sto dwadzieścia pięć punktów, a nie dwieście, to już nie będzie tak łatwo zone-hitować wrogiego bohatera.
Gdzie mam przelać swą krew?
Dobra, z racji, że ja mam aż dwie krypty, to sobie tutaj szybko dorekrutujemy podwójne biesy podziemi. Zrobię także im upgrade, no i też powinienem przechodzić już w Czarną Cytadelę.
Twe życzenie jest dla mnie rozkazem.
Normalnie to już bym w nią przechodził, gdyby nie to, że mm, muszę wskrzesić tego mojego bohatera. Bo też nie chcę się zbytnio śpieszyć w tej rozgrywce, nie chcę tego mojego przeciwnika raszować, nie chcę go tutaj jakoś szybko niszczyć, bo chcę zobaczyć, jak ten władca podziemi, ten władca krypty będzie się sprawował na dalszych etapach rozgrywki.
Przybywam z głębin. Śpiąc, słyszałem zaklęcie przyzwania.
Jeżeli chodzi o orków, to tutaj być może już wspomniałem, chyba wspominałem o tym, że trolle dostały buff na tę swoją pułapkę, która stunuje. Problem w tym, że poza tym w zasadzie wiele zmian tam nie było. Rzeczywiście mieliśmy też mały buff chyba do wróżbity, który teraz ma trzęsienie ziemi troszkę potężniejsze na budynki, czyli teraz budowle trzęsieniem ziemi będą otrzymać więcej obrażeń i chyba będzie to mniej kosztowało, ale poza tym to niewiele się tam zmieniło. Na pewno jedną z najlepszych zmian, jakie wprowadzono w tej aktualizacji, są zmiany tyczące się Humana, który przez długi czas był moim zdaniem jedną z najpotężniejszych ras, jaką mogliśmy spotkać podczas naszych zabaw tutaj na laderze, czyli w grach rankingowych. A dokładniej zmieniono przede wszystkim Króla Góry. Król Góry i jego Waligrom, czyli ta umiejętność, która znajduje się pod W zazwyczaj u graczy, umiejętność walenia w ziemię była tak potężna, że potrafiła całą armię guli zmasakrować w zasadzie bez żadnego problemu. Gracz nawet nie miał jak zareagować. Dwa uderzenia na trzecim poziomie Waligromu niszczyła, niszczyło w zasadzie armię guli. I nie tylko guli, bo wszyscy tam dostawali to mocno w pędzel. Teraz Waligrom ma wydłużony czas odnowienia, co powinno zaowocować właśnie tym, że Król Góry nie będzie mógł tym aż tak bardzo spamić.
Oddam życie za Ner'zhula.
Niby to tylko sekunda różnicy, ale to może być odczuwalne właśnie na wyższych poziomach już. To może być odczuwalne w momencie, gdy o, jesteś noobem na przykład i nie zauważyłeś, że nie zrobiłeś sobie sieci, <laughs> więc nie masz jak ściągać na ziemię jednostek powietrznych przeciwnika. Dobrze, że przynajmniej yy, udało mi się mojego bohatera na poziom czwarty wylewelować. To jest zawsze miłe, kiedy Kiedy bohater ma ten wyższy poziom. Tutaj jeszcze sobie te moje obsydianowe posągi ustawię na regenerację many oraz zdrowia. Ty, Akolito, bo tutaj nie wydobywasz, idź napraw szybko obsydianowy posąg. Ty w sumie tak samo, no tutaj wracaj do wydobywania.
Badania zakończone.
Przez chwilę myślałem, że to jest jakaś druga jednostka, to tylko jakiś sęp. Upgrade do pancerza też się przyda. No i znów fajnie by było mieć jeszcze kolejne biesy podziemi.
Ulepszenie gotowe.
O, jest i nasz przeciwnik, jest i nasz przeciwnik.
Twe życzenie jest dla mnie rozkazem.
Przybył, przybył, więc go odwiedzimy. Na tej mapie fajne jest to, że mamy tutaj zaraz obok dostęp do, yy, do tego, do goblińskiego laboratorium. I gdybym chciał, to mógłbym w każdej chwili w zasadzie kupić sobie dostęp do... Aj, podleczmy go! Żaden żuczek ścierwa tutaj mi nie będzie umierał. Ale w każdej chwili mógłbym podleczyć, znaczy kupić sobie wyrwi drzewia. No to jest zawsze miłe. Tak, mój przeciwnik jest definitywnie bardzo, bardzo słaby. Ja nawet nie muszę się starać, by to wygrywać. Ja to wygram w zasadzie nic nie robiąc. Mogę w ogóle nie trzymać <laughs> myszki, a i tak wygram. Nie, żebym go obrażał. Możliwe, że się dopiero uczy grać. Ale tak jak mówiłem, to jest materiał, który przede wszystkim ma tutaj poruszyć kwestię zmian, które zaszły w balansie. Zmian, które moim zdaniem były konieczne, w szczególności jeżeli chodzi o Humana. U Humana także i Paladyn, z tego co pamiętam, dostał małą zmianę, teraz wskrzeszenie kosztuje chyba mniej many, co jest też bardzo miłą zmianą, może zachęci to do częstszego robienia Paladyna w pojedynkach, bo nie wiem, czy to zauważyliście, ale Paladyn nie jest jakoś bardzo często wybierany, a już na pewno nie jako bohater numer jeden. Teraz też zresztą po tym, jak został zmieniony Król Góry, to także i jego <laughs> rzadziej się spotyka. Częściej widuje paradoksalnie Arcymaga, który swoją drogą też uważam powinien dostać małą zmianę. Nie wiem dokładnie, jak ona miałaby wyglądać, ale wydaje mi się, że bez zmiany to jednak zdominuje on rozgrywki ludźmi. Przynajmniej takie mam wrażenie. Dobra, moja armia jest w zasadzie już gotowa. Mogę tam pójść i tego pana ścisnąć. Nawet nie muszę się nad tym zbytnio zastanawiać. Tutaj jeszcze mam jednego biesa pod ziemi gdzieś zagubionego. <laughs> Nawet wszystkich biesów tutaj e, nie miałem pod ręką. No niestety, nie każdy wróg może być jakoś ultra potężny, co nie? Nasz przeciwnik tutaj zainwestował w drugą bazę. To jest właśnie to, co go... To jest to, co go zgubiło, tak na dobrą sprawę. Inwestycja w tę drugą bazę. Bo przez to właśnie On nie ma armii. A przez to, że on nie ma armii, to on tak średnio może cokolwiek tutaj zrobić. Rozwalamy, rozwalamy. Pamiętajmy o przywołaniu żuczków, bo możemy. Ach, te nasze żuczki. Całkiem spoko, naprawdę. Bardzo podoba mi się to, że te żuczki pojawiają się po dwa. Możemy tutaj zaspamować naszego przeciwnika tymi żukami. A i też zaraz będziemy mieli dostęp do naszej umiejętności ultimatywnej. Nasz przeciwnik tutaj po prawdzie przywołuje jakieś, jakieś tam jednostki, ale to raczej jakoś bardzo mu nie pomoże. Uciekajmy, uciekajmy. Ty, rycerzu śmierci, weź go podlecz. Dawaj, dawaj. Podlecz go. Teleportacja. A nic. Teleportacja oznacza, że my możemy zniszczyć to miejsce, chociaż w sumie... Wracaj tu jeszcze. Chodź, podlewelujemy się. Mamy tyle hajsu, że mogę teraz zaspamować go biesami podziemi, tak na dobrą sprawę. Znów się zagadałem, zamiast skupić się na rozgrywce. Chodźcie, żuczki, chodźcie. Ty też tutaj chodź, leveluj, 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 leveluj. <laughs> No tak. No tak, przywołajmy szkielety, nie wiem, tutaj więcej żuczków, sklonujmy coś. Nawet nie będę mikrował, dam mu jakąś szansę, minimalną. Zabijmy tego górskiego olbrzyma. O, prawie dał mi, prawie dał mi poziom szósty. My zaraz ten poziom szósty wbijemy. O, jeszcze użył umiejętności, która też została nerfa, bo on na początku używania tej umiejętności ma niezniszczalność, z tego co pamiętam, czy coś w tym stylu, że po prostu nie da się mu tego przerwać. Ale mu to zmienili. Przywołujemy jeszcze więcej szkielecików. Miło, miło. Mm, można byłoby podleczyć tutaj tego biesa podziemi. W sumie. I teraz te pojedyncze driady, te pojedyncze driady, bo chcę sobie dobić poziom szósty na moim władcy krypty. Ej, naprawdę stał się potężny. Moim zdaniem on się stał O P ścierwem, bo ja nic nie muszę robić. Nic. Dosłownie nic nie muszę robić. Poświęćmy jednego żuczka, niech on tutaj regeneruje nam H P. Ten koleś nie wie totalnie, jak zareagować na to, co się dzieje. Ja jeszcze odpalę ultimate'a, to już w ogóle będzie sto lat za wiadomo kim. Więcej biesów. No zabił, zabił mi tego rycerza, ale co, co z tego? Co z tego, że on zabił rycerza, skoro ja mu rozwalam drugą bazę? Ja mu rozwalam drugą bazę, ilość tych żuczków i to jeszcze z dwadzieścia dwa, dwadzieścia siedem, nie, no to jest potężne. To jest zbyt potężne, to jest O P. To jest O P ścierwo. To jest O P ścierwo, po prostu. Jeszcze więcej żuczków. Jeszcze więcej żuczków, no tak. Jeszcze więcej żuczków. Jego umiejętność ukojenia w zasadzie jest bezużyteczna, jak widzicie. On nic nie robi. Tam niby bije, bije, ale co to za bicie? To jest żadne bicie.
Ciągle przywołuje mi tutaj, czyli stara się tutaj podbiegać nowymi jednostkami. Problem w tym, że jednostki niewiele mogą zdziałać. Widzę też, że przywołuje on, <laughs> przywołuje on nowe, nowe drzewka i oplatające korzenie jeszcze tutaj jakieś tworzy, ale niewiele mu to pomoże. Uciekaj, uciekaj. O, wbiłem poziom siódmy. No to zobaczymy teraz. Czy jego poziom siódmy jest potężniejszy niż mój poziom szósty? Chyba nie. Mam za dużo tych żuczków. Zauważyliście to, jako ja ich tutaj naspamiłem? Jakie one są potężne? dwadzieścia dwa, dwadzieścia siedem to tak jakbym gulę tutaj przywoływał za darmo. To tak jakbym przywołał tej gulę. <laughs> Po prostu gulę. Dobra, robimy jeszcze więcej biesów. Tak jak mówiłem, niewiele muszę robić, żeby to wygrywać. Mm. Rozwalmy to drzewo życia, bo jednak nie chciałbym tutaj widzieć z jego strony drugiej bazy. Może i zrobił, ale teraz bez stałego dostawu. Bez stałego dostawu. O! Nawet nie wiedziałem, że żuczki liczą się jako przywołane jednostki, które można ognikami rozwalić. Gdyby wcześniej to ogarnął, to kto wie, nawet miałby szansę. O, wbił mi poziom siódmy. Ty uciekaj. Uciekaj, uciekaj.
Nasza kopalnia złota jest niemal
Mamy kolejny poziom. Bijmy tego cenariusa jego. W sumie to się stąd wycofam. Nie będę ryzykował, że koleś mnie zaora. Bo to byłoby nieśmieszne. Nieśmieszne, wręcz żałosne. Rycerz śmierci się robi. Okidoki. Czy on mnie widzi? Jak on mnie widzi? Jak on mnie widział? Nie wiem, nie wiem. Nie wiem, nie wnikam. Nie wnikam, nie wnikam, nie moja sprawa. Hmm, co by tutaj kupić? Pomyślmy. Kupię sobie może potkę na życie, bo dlaczego nie? Hmm, kupię sobie potkę na manę, bo dlaczego nie? Kupię sobie z dwa nowe biesy. Tam słyszałem, że mi się kończy kopalnia złota. Wypadałoby jakąś założyć nową.
Czego sobie życzysz?
Nawet tutaj na północy. Pójdę, założę.
Zgodnie z twoją wolą.
Na wszelki wielki. Tak jak mówię, damy mu szansę.
Mój los został przypieczętowany.
Widać, że jest to początkujący gracz, który nie do końca jeszcze ogarnia życie. Mm, kupimy sobie może szkieletowego wojownika. Fajnie jest takiego szkieletowego wojownika sobie przyzwać. No i wrócimy tam na lewo. A po to, by sprawdzić, czy on przypadkiem nie odbudowuje bazy, bo możliwe, że odbudowuje, bo jeżeli mi się kończą zasoby, tym bardziej jemu się kończą. Tutaj jeszcze wstęga śmierci do podleczenia tego biesa. Żeby broń Boże mi tutaj nie zdychnął. No i co się tu dzieje? Czy on odbudowuje tę bazę? Musi. Jeżeli nie odbudowuje, to nie ma hajsu. Nie ma hajsu chyba. No dobra, tutaj jeszcze większa mikstura leczenia jest. Ja jej nie podniosłem nigdy. Wróćmy tam. Wróćmy tam. Niech ten sobie mój rycerzyno śmiercino to podniesie. Mm, jeszcze.
Jeszcze kolejny, kolejny wspaniały bies podziemi. No i lecimy. Wojna pająka. Czy oczyścił tutaj kampa? Oczyścił. Oczyścił, oczyścił. No miło. Szkoda, że nie mogę przywoływać szkieletowych wojowników. Z tych kości tam leżą. Zrobił, uuu, zrobił całkiem sporo tych górskich olbrzymów. Spoko, tylko że górskie olbrzymy mają pancerz zwyczajny, czyli otrzymują zwiększone obrażenia od moich żuczków. Wiecie? To go, to go boli. To go boli. Dobra, bijemy tego Centriusa. Ja odpalam jeszcze ulta. Z racji, że on tutaj jest w zasadzie na dobicie za chwilę. Zobaczcie, co się za chwilę wydarzy. Bijemy go, bijemy go, bijemy go. Bijemy go. On jest już złapany, on już nie ucieknie. Jeszcze wstęga śmierci i pada. On nie mógł nic zrobić. A ja wciąż przywołuję nowe żuczki. I jeszcze szkielety. I jeszcze szkielet. Nie, to jest, to jest O P. To jest O P ścierwo, dosłownie. Bo patrzcie, bo ja specjalnie temu kolesiowi dałem tutaj teraz szansę na to, żeby cokolwiek zrobił. Wiadomo, to też nie był początkujący gracz. Ja nawet nie próbowałem jakoś mikrować, tylko właśnie testowałem moc tego yy, władcy krypty. No i ilość przywołanych żuczków to jest, to jest chore. To jest, to jest po prostu chore. Nie bez przyczyny oni jak projektowali tę grę kiedyś, to zrobili tylko i wyłącznie jednego żuczka możliwego do przywołania naraz. I taki ogromny koszt tego wszystkiego. Tak mi się wydaje, że był za, był za tym jakiś, jakiś plan. Plan, który teraz został całkowicie rozwalony. On tutaj jeszcze ognikiem próbował uciekać, chyba chciał założyć drugą bazę. No bardzo, bardzo potężny jest ten władca krypty. Ten balans jest taki, no, no średniawy. Podoba mi się to, że znerfili ludzi, ale buff na nieumarłego, pomimo tego, że najbardziej go lubię, to, to, to nie jest, to nie jest to, co chcieliśmy zobaczyć. Przynajmniej wydaje mi się, że jest to zbyt duży buff. Znaczy, z drugiej strony, gdyby on używał tych ogników na wysadzaniu się na tych żółkach, no to nie byłoby problemu. Tak jak widzieliśmy, raz to zrobił i mm, nie było problemu, to też może wina bardziej gracza niż balansu gry. Trudno jest to ocenić po jednej rozgrywce. No ale z drugiej strony ja też niewiele robiłem, nad tym mikrowałem, nad, nie dotykałem miejscami myszki, patrzyłem, co się dzieje. Może to źle świadczy o moim przeciwniku, a może rzeczywiście po prostu zbyt duża ilość jednostek, które tankowały obrażenia, bo tak, bo z jednej strony te żuczki tankowały obrażenia, z drugiej zadawały ogromne obrażenia nawet jego górskim olbrzymom, bo w normalnym wypadku to te górskie olbrzymy byłyby kontrą na moje biesy podziemi, bo biesy mają obrażenia przebijające, a te nie zadają zwiększonych obrażeń jednostkom średnim, nawet zadają zmniejszone, więc górskie olbrzymy tutaj by zmasakrowały te moje biesy. Problem w tym, że żuczki masakrowały te górskie olbrzymy i to mocno je masakrowały. Nie wiem, napiszcie w komentarzach, co sądzicie, chętnie to przeczytam, a ja w tym momencie z wami żegnam. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał, pomimo tego, że grałem jak totalna ameba. Totalna, totalna. Po części trochę z wyboru, a po części trochę z tego, że mam takie geny i nic co nie poradzę. A na ten moment to tyle. Trzymajcie się ciepło i cześć!